Gdyby tu był Jasiek, przytrzymałby, poradził, zaśpiewałby może. A bez niego robota jakoś się nie klei. Nie to, że panu zwisa, po prostu coś tutaj nie pasuje. Nawet kiedy fachowiec się przykłada i kleju nie szczędzi. Jaśku, gdzież ty?
A to już prawie koniec. A co, odchodzi?
Nie, nie, nie odchodzi, bo to jest... Pan już żyć nie odejdzie. To wszystko, wie pan, jak, bo to wszystko jest mokre.
No tak.
Jak to wyschnie, wsiąknie wszystko.
No to wsiąknie. Na pewno.
Na sto procent.
Na mur beton wsiąknie. Jeszcze pan zerwać nie będzie mógł, jak się panu znudzi. Przyklejone tak, że w szum morza z muszli można się wsłuchiwać. Miejska plotka głosi, że jak ostatnio pan taką tapetę kleił, to właściciele płakali, że udało się tak wakacji czar odmalować. Teraz chyba też będą płakać.